Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, jest jak jest, nie wiadomo jak będzie, a może się przeniesiemy do wielkiego powrotu ojców ziemskiej cywilizacji, prawda? Mowa tu o Anunnaki, czyli przybywający z nieba na ziemię. I teraz, no, nie mamy tego naukowo aż tak udowodnionego, więc to tak jakby jest też jakaś tam teoria, legenda, prawda? Ale fajnie jest też sobie o tym powiedzieć. Słuchajcie, czyli przybywający z nieba na ziemię to te Anunnaki, tak? To potężne istoty, bogowie, czyniący sobie poddanymi nie tylko, kochani, mieszkańców Ziemi, ale dominujący w całym wszechświecie. Chciałoby się rzec, jak wieść niesie. Ich poziom rozwoju oraz posiadane technologie wprawiały w zachwyt Sumerów, a jednocześnie powodowały paniczny strach. Czy Anunnaki pozostawili po sobie spuściznę w postaci swoich, mówiąc w cudzysłowie, istot? Czy dopiero nam grozi, czy już nastąpił wielki powrót praherosów, moi drodzy? Zecharia Sitchin, urodzony tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, zmarł w dwa tysiące dziesiątym. Pochodził z rosyjskiej, żydowskiej, moi drodzy, rodziny. Od wczesnych lat dzieciństwa był zafascynowany historią, kulturą i archeologią ludów starożytnego Wschodu. Znaczną część swojego życia poświęcił odkrywaniu tajemnic Sumerów, kochani. Także w tym rozszyfrowa-, rozszyfrowywaniu treści pozostawionych przez nich w glinianych tablicach poświęcił, prawda, można powiedzieć, swoje życie. Także, no, czy to dobrze rozszyfrował, czy nie, nie nam to oceniać, prawda? Ale zdaniem wybitnego sumerologa profesora Samuela Noaha Kramera, yy, tak. Ponieważ uważa on, że yy, uważa on w sumie za naj, taki najważniejszy krok milowy w rozwoju naszej cywilizacji yy, właśnie wtedy, kiedy yy, stworzono pismo. Tutaj tak nawiasem mówiąc. Ale w tysiąc dziewięćset, moi drodzy, siedemdziesiątym szóstym roku Sitchin yy, opublikował książkę pod tytułem Dwunasta planeta, w której przedstawił opartą na starożytnych dowodach historię o tajemniczych przybyszach z równie tajemniczej planety X.
Moi kochani, Sumerowie nazywali tą planetę Nibru, a Babilończycy Madruk, tak? Także tutaj też mamy jednak coś historycznego. Traktowali ją jako dwunastą planetę Układu Słonecznego. Według tłumaczeń Sitchina Nibru była planetą z siedmioma księżycami, która przechodząc przez wewnętrzny Układ Słoneczny zniszczyła planetę Tiamat, obecną w wierzeniach Sumerów i Babilończyków wówczas, i została jakby pochłonięta przez grawitację Słońca. Główna gwiazda Nibru, moi kochani, Słońce, nazywana była przez jej mieszkańców Zaos. Z czasem na tej planecie pojawiło się życie i podczas trwającego około dziesięć do dwudziestu tysięcy lat jednego obrotu wokół Słońca, na Ziemię przed około czterysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt tysiącami lat, czterystu pięćdziesięciu tysiącami lat przybyły tajemnicze istoty, bogowie Anunnaki. Moi kochani, bardzo fajna opowieść i tutaj też chcę Was zaprosić do komentarzy. Ci, którzy bardziej może ode mnie zgłębili tą historię, zapraszam serdecznie. Przez wiele lat naukowcy uważali, że Nibru jest tylko legendą, mitycznym tworem, rodem z sumeryjskich wyobrażeń. Jednak słuchajcie, na początku dwa tysiące szesnastego roku naukowcy z California Institute of Technology ogłosili światu, że mają dowody na istnienie dziesięciokrotnie większej od Ziemi, krążącej daleko za orbitą Neptuna planety, której jeden obrót wokół Słońca zajmuje około dwudziestu tysięcy lat. Teraz nasuwa się pytanie, czy istnieje na tej planecie życie. Nie odpowiem Wam na to pytanie. Myślę, że naukowcy mm, też pewnie nie wiedzą na sto procent, wiadomo. Jesteśmy tacy, że jak nie zobaczymy, to nie uwierzymy. Zresztą dlaczego mamy wierzyć? Możemy tylko zakładać, że może istnieć tam życie, albo że nie istnieje tam życie, tak? Ale słuchajcie, <clears throat> analizy sumeryjskich zapisów doprowadziły Sitchina do stwierdzenia, że przedstawiciele potężnej cywilizacji Anunnaki, czyli przybywający z nieba na ziemię, dotarli na naszą planetę około, tak jak już wspomniałam wcześniej, czterystu pięćdziesięciu tysięcy lat temu. Wykorzystując bliskość Ziemi podczas kolejnego okrążenia swojej planety, postanowili odwiedzić nieznane im miejsce i poszukać na nim surowców, zwłaszcza metali i mineralu, minerałów. Pierwsza kolonia powstała w południowej części Mezopotamii. Początkowo zamieszkiwało ją sześciuset osobników. Wkrótce, kochani, dołączyła do nich grupa stu pięćdziesięciu przybyszy do tak zwanych zadań specjalnych.
Anunnakom tak ponoć spodobało się życie na Ziemi, że około trzystu tysięcy lat temu postanowili pod wpływem genetycznych manipulacji stworzyć nowy gatunek istot. Cały czas, kochani, mówimy, prawda, że to nie jest w stu procentach, tak? Żebyśmy tutaj, yy, chociaż mówię, niech się wypowiedzą ci, którzy może bardziej ode mnie zgłębili ten temat. Połączyli swoje geny z genami człowiekowatych, tworząc w ten sposób człowieka, który miał za zadanie stać się ich sługą do niewolniczych prac. Ostatecznie według legend Anunnaki opuścili naszą planetę około szóstego wieku przed Chrystusem. Jednak do dziś nie możemy być pewni, że tak naprawdę się stało, kochani. Ich działalność pozostawiona, jak się oczywiście zakłada, tak, Sumerom jako spuścizna, uwidacznia się dziś nie tylko w suchych faktach i wiedzy, ale także w realnych postaciach współczesnego świata. Moi kochani, Anunnaki byli przodującą cywilizacją, narodem, który znacząco wyprzedził pod względem zaawansowania technologicznego inne rasy. Dostrzegano w nich taką wielką szansę dla raczkującej dopiero organizacji państwowej, świadomości ekonomicznej, poziomu techniki, zbrojeń, regulacji społecznych. Samym swoim wyglądem budzili oni respekt, tak? Byli wysocy i niezwykle silni. Mieli jasne karnacje i atletyczne budowy ciała. Charakteryzował ich wigor i energia do działania. Lubili jednak w cięższych pracach wysługiwać się innymi, <laughs> dlatego też walczyli, podbijali i inne cywilizacje, pozyskiwali niewolników i zmuszali ich do katorżnej pracy, tak? Przy tym lubili wykorzystywać innych psychicznie, fizycznie, ekonomicznie oraz duchowo. Cały czas to jest legenda, tak? Dopuszczali się kazirodztwa, kanibalizmu, gwałtów, składali ofiary z dziewic. Rządziła nimi zazdrość, apodyktyczność, podstępność i pragnienie zapanowania nad innymi rasami. Moi kochani, ja tak w nawiasie w tym momencie powiem, czy niektórzy ludzie tak się nie zachowują? Nie twierdzę, że są Anunnaki, kochani, bo to już by była naprawdę <laughs> herezja z mojej strony. Ale ci, którzy w ten sposób się zachowywują, to no, no, to powiedzmy sobie, że no tak jak Anunnaki, nie? No ale wracając, próbowali nawet bawić się w Boga, wykorzystując religię i techniki manipulacji do zawładnięcia ludzkimi umysłami, moi drodzy. No byli bardziej rozwinięci, tak?
Dlatego Sumerowie nasiąkali udostępnianą wiedzą, jak gąbka, można powiedzieć, przejmując od Anunnaków tak wiele, jak tylko się dało. W naturalny sposób jednak płacili oni niezbędną cenę, czyli mówiąc wprost, upokarzające poddaństwo. Jednocześnie stali się oni ojcami ziemskiej cywilizacji, przekazując swoim sumeryjskim poddanym wiedzę nie do przeceniania, nie do przecenienia, kochani. Każda inna cywilizacja mogła pozazdrościć Sumerom wiedzy, między innymi w zakresie organizacji państwowej, utrzymania jednolitego systemu prawnego, porządku spo- społecznego, no, odczytywania mapy na niebie, z nieba, prawda, na niebie, mapy nieba można powiedzieć, o tak prawidłowo to odczytywania mapy nieba, wiedzy z muzyki, malarstwa, rzeźby, astrologii, matematyki, słuchajcie, nawet, po, nawet pojęcia miar i wag, pisania, homeopatii, medycyny oraz hodowli zwierząt i uprawy roślin. No mnóstwo tego było, tak? To oni dali pierwowzory prawdziwej walki i sposobów prze-, przejęcia władzy, również oni, tak? Czyli odkryli tajniki opłacalnej gospodarki, wprowadzili system lichwiarski oraz dali początek, można powiedzieć, inżynierii genetycznej. No, jed-, jednym słowem, może nie jednym, ale kilkoma, pokazali nie tylko jak budować na świecie dobro, ale i zło. Więc, moi drodzy, współcześnie coraz częściej mówi się o tym, że potomkowie rasy Anunnaki żyją na naszej planecie. A przejawy ich obecności można ujrzeć nie tylko w charakterystycznych cechach wyglądu takich osób, ale także w walce o dominację w różnych dziedzinach życia. No, manipulacje genetyczne, które praktykowali, e, praktykowali Anunnaki, pozostawiły po sobie potomków z podobnymi tej rasie cechami i genami. Większość podobieństw opiera się na porównywaniach cech zwykłych ludzi do gadów, tak? Można powiedzieć w ten sposób to, to się, to się właśnie odbywa. I tak, <clears throat> przepraszam, i tak pozostałości po genetycznej manipulacji Anunnaki może objawiać się posiadaniem tak zwanego gadziego mózgu opartego na zasadzie działania walcz i uciekaj. Stąd większość takich osób jest sceptykami i paranoikami. Ale poza tym, słuchajcie, poza tym charakterystyczna dla potomków Anunnaki jest obniżona temperatura ciała, tak, zwa, tak zwana zimnokrwistość, niższe ciśnienie krwi, obecność dodatkowego kręgu, ujemny współczynnik R H, nadwrażliwość na światło, brak współczucia i empatii oraz nagłe zmiany kształtu oczu. Słuchajcie, No krążyła, nie wiem czy jeszcze krąży, moi drodzy, taka, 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 taki wpis na Facebooku o królowej Elżbiecie drugiej, nie? Że tworzenie się gadzich oczu, co można u niej zaobserwować i u innych, yy, można powiedzieć, znanych osób, celebrytów i nie tylko. Moi drodzy, ja nie wiem, ja nie oceniam. Ja opracowałam to, co zdążyłam yy, wyczytać, zaobserwować yy, w tym temacie, także proszę tutaj mnie nie... Nie jestem wyrocznią w tym temacie, także, <laughs> także... Ale działalność potomków Anunnaków uwidacznia się w polityce, gospodarce, finansach, nauce, medycynie, prawie, wojsku, handlu, branży różnych, a nawet religii. Czyli co? Knują, spiskują, dążą do zniewolenia ludzkich umysłów. Chcą przyjąć władzę na świecie, stać się jedynymi pełnoprawnymi władcami. No kochani, to naprawdę się dzieje. Tutaj to akurat nie jest teoria spiskowa, tak? Tylko czy to są potomkowie Anunnaki? Nie wiem. Nie wiem, może Państwo coś podpowiedzą. Dlatego też potomkowie Anunnaków często walczą między sobą o pozycję, o prestiż, władzę. O byt, o ludzkość, można by nawet powiedzieć. Kochani, no um, być może, być może. Słuchajcie, no być może dlatego, że no, y, skoro już nawet y, można powiedzieć, a raczej no to już jest tak, że y, <clears throat> profesor nawet, to to jest jeden, który ja wymieniłam na, y, wcześniej, Samuel Noah Kramer. To jest jeden, jeden z profesorów badających ten temat, prawda? No jakiś to autorytet na pewno jest, moi kochani. Na pewno to nie jest wykluczone. Takie jest moje osobiste zdanie, że na pewno to nie jest wykluczone, e, dlatego że no, no są przesłanki, tak? Są przesłanki. Ale jak? Y, y, teraz jeszcze na koniec chciałabym zaznaczyć, że duże znaczenie e, upadków cywilizacji Sumerów, bo tutaj musimy tak w sumie zakończyć, miały nowe państwa Mezopotamii, które uzyskały przewagę polityczną, polityczną i militarną, tak? Byli to przede wszystkim Asyryjczycy, Amoryci, Elamici, a szczególnie Babilon, władany przez Hammurabiego. Udało mu się zdominować prawie całą Mezopotamię i spowodować, że etnos sumeryjski przestał istnieć. Jakiś czas temu, słuchajcie, pojawiła się też taka nowa hip- hipoteza, ku której skłania się coraz większa grupa ekspertów. Mówi ona, kochani, że cywilizacja Sumerów przeniosła się na kontynent amerykański, gdzie dała początek ym, Olmekom, z których wywodzili się Majowie.
Za wiarygodnością tej teorii przemawia też fakt, że trudno wyobrazić sobie istnienie na Ziemi kilku cywilizacji, które równocześnie doszłyby do poziomu wiedzy, zwłaszcza tej astronomicznej osiągniętej przez Sumerów. I tutaj właściwie tym zakończę ten odcinek, kochani. Dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, komentowanie, łapki w górę. Zapraszam do komentarza, moi drodzy. Kultura, kulturalna wymiana zdań. Zapraszam serdecznie, może ktoś coś więcej dopowie w tym temacie, tak? No bo w zasadzie to jeszcze tak można powiedzieć, że to taka niewyjaśniona jest tajemnica yy, zniknięcia, można powiedzieć, taka do końca, zniknięcia yy, Sumerów, tak? No ale tu już na koniec przedstawiłam Państwu jedną z hipotez, tak? Do których, do której, do, do której, przepraszam, skłania się coraz większa grupa ekspertów. Także może no, temat na pewno nie jest zamknięty, ale fajnie, że jest badany. Też mi się to bardzo podoba. A ja już kończę na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia.